Siema widzowie, dzisiaj mam zamiar rozlosować wam wszystkie giveawaye, więc może to troszkę zejść, więc już wbijam na <clears throat> Random Pick Winnera na telefonie. Tylko w tym problem jest, widzowie, że pod jednym filmem, pod drugim filmem z serii nie daliście w ogóle żadnych giveaway, żadnych tych, nie daliście komentarzy, więc tam nie będę miał jak rozlosować. Ale za to dałeś. Dobra, to zaraz rozlosuję. <laughs> No tylko jedna osoba dała, więc nie wiem, czy to ma sens, ale okej. Moment, zobaczę. No nie ma komentarzu. Nie ma żadnego. Dobra, to lecimy od góry. Drugi nie. Trzeci stąd linka biorę. Skopiuję link do Random Pick Winnera i lecimy. O, liczba komentujących. <laughs> Wygrał ProBambik, więc ProBambik pod tym filmem napisz mi po prostu swój nick. Ja cię dodam oczywiście, więc no. Gratuluję ci, wygrałeś bodajże. Jeszcze mi przypomnij tam w komentarzu pod tym, bo ja już po prostu nie chcę sprawdzać. Będę od razu rozlosowywał, żeby było szybciej dla was. Już następny odcineczek. Czy tu chyba będzie więcej komentarzy? O, no nie. Trzy są, więc lepiej coraz powoli. <clears throat> Ale wiem, że w niektórych filmach jest dużo naprawdę komentarzy, więc dla was tyle dobrze. Dobra.
Zwycięzcą giveawaya z filmu z tam bodajże czwartej serii. Tak, tak, z czwartej serii. Tak, czwarty odcinek z serii. Zaraz, cicho Maciek, nie pisz, na razie przepraszam. Czwarty odcinek z serii, czy ludzie na razie dalej skamują, wygrał Kamil Kurek, więc pod tym tutaj filmem zostaw komentarz po prostu i żebym wiedział o tym. No. <clears throat> No więc lecę na następnym. A ty w ogóle, Maciek, jak się nazywasz na YouTubie? Bo jakoś tutaj dużo osób nie widzę. Nie wiem, czemu osoby usuwały komentarze, czy co. I następny giveaway jak... Dobrze, to tak. No. Osobą, która wygrała giveawaya, piąty odcinek z serii Czy ludzie na razie dalej skamują, jest Krzysztof Michalski. Bardzo ci gratuluję, napisz w komentarzu, co to jest. Ja potem jeszcze sprawdzę, żeby nikt mnie nie oszukał oczywiście. Ale raczej wam wierzę, widzowie. Dobra, następny odcineczek. Już lecę, bo tydzień temu nagrałem. Matko, masakra. <laughs> Tutaj ile będzie komentarzy? Dwa tylko? Matko, znowu tylko... Słabo dajcie te komentarze, słabo, słabo. Nie chcecie najwidoczniej wygrać słoneczka. Rzeczy, przepraszam, broniek. Ale Maciek, ty w ogóle nic nie napisałeś. Dobrze, następnym zwycięzcą następnego giveawaya z szóstego odcinka serii jest Deadpool Gaming. Nie napisałeś żadnego komentarza. Nic mi się tutaj nie pokazuje. Więc jeszcze rozlosuję ten konkursik z Dylankiem. Tu już jest więcej. No ale tylko pod jednym napisałeś. Więc to tak jakby... <clears throat> Tylko pod jednym napisałeś. <laughs> Dobra, to ja rozlosuję jeszcze i zaraz do Dylanka na kanał wbiję, żeby też rozlosował. No. Spoczko, spoczko. <clears throat> No, Maciek, wygrałeś. Pierwszy raz. <laughs> Ale u mnie wygrałeś, więc tutaj jeszcze zależy jak ten. To za to, że po prostu u mnie wygrałeś, to tam ci coś odpalę z tego. Bo to miał wygrać 3 osoby, więc wygrałem powiedzmy jedną u mnie i dwie u niego. Więc ty, Maciek, wygrałeś jedną broń bodajże z tamtego giveawaya z Dylankiem. No więc gratuluję ci, napisz pod tym filmem. Tylko jeszcze do Dylanka muszę wpaść. Dobra widzowie, więc dziękuję wam za to, że oglądacie i za to, że jesteście tutaj ze mną, że mamy już 100 subskrypcji i z okazji tego właśnie, przepraszam was, że tak długo nie było tego giveawaya z okazji 100 subskrypcji i dlatego mam dla was rekompensatę, ale poczekajcie, bo muszę zobaczyć jeszcze raz, na co miał być ten giveaway, <clears throat> bo mam w opisie i po prostu muszę wiedzieć. Moment. Giveaway, na co? 5 trzydziesteczek i 400 słońca, to tak. Macie tutaj takie, to jak będą dwa takie garłacze, trzy takie grabarze i za rekompensatą będzie... Moment, ile ich mam? Raz, dwa, trzy. No i to tak, dwa takie garłacze, trzy takie, tak, trzy takie grabarze, po prostu mam po angielsku i dlatego. I tak, będzie 500 słońca, dlatego, że to jest rekompensata dla was. 200 lśniących i wiem, że proszek jest potrzebny, więc jeszcze 100 prochu górniczego. No i jeszcze może ziółka i tam jak ktoś będzie potrzebował, to desek. Dobra, więc widzowie, musicie oczywiście zostawić łapeczkę w górę pod tym filmikiem, subskrypcję, komentarz, musicie zostawić właśnie widzowie komentarze, bo dużo jest wyświetleń, no nie przyznam, że jest mało, bo jest po 20, nawet czasem po 30, więc ja się cieszę, tylko po prostu komentarzy nie zostawiacie i nie macie szans na wygranie tego. Więc pamiętajcie o komentarzu, łapeczce, oczywiście komentarz biorę udział, niczek z gry i tyle tylko do wygrania. Więc życzę wam miłego dzionka. Dziękuję, narka.